Dzień dobry, dzień dobry, tu Pan Perfekt. Dzisiaj pokażę Wam, jak robić otwory w zlewozmywaku. To zapraszam Was do mojego garażu. Słuchajcie, to jest odbicie lustrzane mojego zlewozmywaka, czyli dokładnie ten sam model, ale z lewym ociekaczem. Pokażę Wam dzisiaj, jak bezpiecznie i precyzyjnie wykonać w nim otwory pod akcesoria dodatkowe. Zlewozmywak standardowo posiada fabrycznie wykonane nawierty, które są przygotowane pod wycięcie otworu w zlewozmywaku. Czyli standardowo tutaj będziemy instalować baterię, tutaj dozownik, tutaj instalujemy korek automatyczny, a tutaj pokażę Wam, jak zrobić dodatkowy otwór pod wyłącznik do młynka do odpadków. Zaczynamy. Do wykonania otworów takich pogłębiających te standardowe fabryczne nawierty potrzebna jest taka koronka bez prowadnika. Można to zakupić na rynku, to kosztuje z reguły kilkadziesiąt złotych. I zwykła wkrętarka, czy to wiertarka akumulatorowa bądź na kabel. Instalujemy to w wiertarce. I generalnie na wyższych obrotach, bez jakiegoś większego nacisku, wykonujemy ten otwór. Pierwszy otwór mamy wykonany. Tutaj została część zlewozmywaka w otwornicy. Do tej otwornicy nóż się nie nadaje, musiałem wziąć śrubokręt, żeby wydłubać ten korek ze zlewozmywaka. Powiem Wam ciekawa historyjka. Kiedyś żeśmy z takich korków zrobili guziki do bałwana. Bardzo symetrycznie, równo i estetycznie wyglądały. Jedziemy z następnymi, czyli pod baterię. Jedziemy z trzecim. Trzeci otwór wykonany. Znowu wybijamy korek. I teraz zaraz wezmę odkurzacz, żeby to posprzątać, ale od razu pokażę Wam narzędzie odpowiednie do wykonania czwartego otworu, czyli w momencie, kiedy nie mamy nawiertu, to musimy mieć koniecznie koronkę z wiertłem prowadzącym, żeby stabilnie i równo ten otwór wykonać. Biegnę po odkurzacz, sprzątam i przygotowuję się do kolejnego etapu.
Ja lubię mieć oczywiście posprzątane, więc wszystko zostało odkurzone i zobaczcie, tak wygląda zlewozmywak od prawej strony. Ja tego nie sprawdzałem, ale jestem pewny, że wszystko jest w idealnym porządku. Wiercimy od lewej do prawej. Ważne, żeby zlewozmywak był dobrej jakości i wiertło, z którego korzystamy po prostu. Także zmieniam teraz koronkę we wkrętarce na tą z prowadzeniem. I to już jest na pewno trochę trudniejsze, bo otwór trzeba zrobić w 100% od samego początku. Określamy sobie tak naprawdę miejsce, żeby to symetrycznie nam wyszło. Tutaj jest regulacja na dozowniku, na baterii, na korku automatycznym możemy troszeczkę zniwelować, jeżeli by coś krzywo wyszło. Tu jest trudniej, na pewno dłużej to potrwa. Na tym etapie, kiedy już mamy częściowo wykonany otwór, możemy wrócić do narzędzia, którego używaliśmy przedtem i kontynuować wiercenie. Otwór gotowy. O, jak ładnie wypadło. Także moi mili, mamy już teraz wykonany zlewozmywak z czterema otworami, trzema pogłębionymi i czwarty zrobiony od zera. Moim zdaniem są tej samej jakości i wyglądają dokładnie tak samo. Chciałbym Wam jeszcze pokazać jeden zlewozmywak, który ma trochę inny sposób wycinania otworów i montowania. Standardowo zlewozmywak klasyczny ma tak zwane żabki, a ten, który Wam zaprezentuję, ma takie uchwyty, które sprężynują, czyli wycinając otwór w blacie, wkładamy ten zlewozmywak i on już nie musi być przykręcony, bo z każdej strony są takie sprężynki, które dopasowują go do blatu. Czym się wyróżnia ten zlewozmywak? Ten zlewozmywak posiada, ten rodzaj zlewozmywaka z tymi uchwytami, o których mówiłem, posiada tak zwaną podkładkę dystansującą, czyli jak wykonamy sobie otwór pod baterię, to żeby tą baterię przykręcić, to ten rant nam przeszkadza i musimy użyć takiej właśnie podkładki dystansującej. Ja już pokażę, że po wykonaniu otworu Po wykonaniu otworu w celu przykręcenia baterii musimy użyć tej właśnie podkładki dystansowej, aby bateria była równo przykręcona, bo ten rant może nam przeszkadzać w dokręceniu śruby tak naprawdę do baterii, bo bateria by się tutaj zmieściła, ale ta podkładka ułatwia nam montaż. Jeżeli chcemy zainstalować dozownik, czy korek automatyczny, czy wyłącznik do młynka, to takie właśnie podkładki dystansujące koniecznie trzeba sobie dokupić. Tak jak widzieliście dzisiaj na filmie, to wykonanie tego otworu jest dość proste i generalnie nie jest to żadna fizyka kwantowa. Każdy pan domu, jeżeli tylko trochę ogarnia, to spokojnie sobie z tym poradzi, bo nie jest to jakoś mocno skomplikowane. Natomiast jeżeli tego nie czujecie, to oczywiście można temat zostawić fachowcom. Hydraulik, montując zlewozmywak z baterią, z reguły bez żadnego kłopotu nam ten otwór wykona. Ważne, żeby nie wykonywać tych otworów od prawej strony, bo jeżeli nam wiertarka ucieknie, to od razu sobie rysujemy tą powłokę zewnętrzną, tylko tak jak pokazywałem na filmie, od lewej, używając odpowiednich narzędzi, wiercąc w odpowiednim rodzaju materiale. No bo są oczywiście zlewozmywaki słabej jakości, które mogą odpryskiwać. Natomiast jeżeli mamy prawdziwy granit, fragranit, nic się z tym absolutnie nie dzieje. Pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału, zostawcie łapkę w górze i napiszcie w komentarzach, czy się Wam podobało, czy nie, czy macie ewentualnie jakieś dodatkowe pytania. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.